Mazouka begin quadrille, ambiance Caraïbe, chalet soleil et douceur, calypso merengue.
O, czyżby karaluch? Nieźle się wspinają. Bo zamykałem torby, żeby mnie nie przyczepić do środka. Gościu mnie filmował aparatem. Witam. Jestem w nocy w drodze do kolejnego hotelu. Jadę wzdłuż tego czegoś. To jest, to chyba nie jest autostrada, to jest N K. Według Bike Mapa powinienem po tej drodze jechać, ale ale nie, nie wiem, czy bym chciał. Ale jest na przejście równolegle do niej jakaś droga e, uczęszczana przez bus, przez autobusy tylko chyba. Więc tym jadę. Tu jakieś pole jest. A tutaj plantacja bananów. Może można by było, można by podkraść może coś. <laughs> Co nie coś. E. Jak dojadę do hotelu, to powiem, jakie mam plany na resztę pobytu na Martynice, ponieważ zaplanowałem już cały pobyt. Jestem kawałek dalej. To jest chyba jakaś nieczynna stacja autobusowa. Tu żywej duszy nie ma. Gniazdko jest ciekawe, czy działa. Toalety zamknięte są na cztery spusty, więc sikać się trzeba w krzaki. Nikogo tutaj nie ma. Ciekawe. Akurat mam szczęście, że jadę wzdłuż Enki. Jadę po dość płaskim terenie, tutaj już w tle widać e, góry. Góry i ten. I pod górami różne pola.
Dobra, i teraz muszę sprawdzić drogę, bo ten bike map prowadzi mnie po N C. Nie, niech, nie, niech. No fucking way. Nie będę jechał po takiej drodze. Za duży ruch. To tak jakby jechać po autostradzie po prostu. Musi być inny sposób. Ech, kurczę. Nie wiem, czy tu będzie w kamerze coś widać. Ten Garmin ma taki beznadziejny ekran, że gorszego być nie może chyba. Jeszcze uchwyt do rowerów taki, taki beznadziejny i, i, i w dodatku drogi. Kawał plastiku za ileś tam, nie wiem. Nie pamiętam już. Kurde. Nie wygląda to najlepiej. Cały czas po tej drodze. Cały czas. I co teraz? N osiem jest. Czekaj chwila. Dobra, muszę się zastanowić nad tym. Czy a propos spania na dziko, to tutaj by się znalazło takie jakieś awaryjne miejsce. Skoro ta stacja jest nieczynna, to na tej trawce można by się kimnąć ewentualnie. Jedną noc przed, o świcie, przed wschodem słońca się z, ten wynieść. Kurde, jakiś gość na mnie zatrąbił, więc jechałem na taką kratownicę, która była na poboczu i koło mi wpadło do tego, nie wiedziałem, że to jest takie szerokie i ciśnienie w oponie mi nagle spadło, znaczy zauważyłem, że mam niskie ciśnienie. Myślałem, że trzeba będzie wymienić dętkę, ale chyba, chyba na razie jest jakoś okej. No już mam nadzieję, że jestem chociaż w połowie drogi. Chyba będę musiał jedna, jednak zjechać na tą główną drogę, no bo, bo nie będzie innego wyboru. Jeszcze, żeby to ominąć, to będę musiał pokonać zbyt długą, no za dużo, za dużo kilometrów, więc, więc zaryzykuję kawałek, pojadę tą N-ką. Ale się teraz zdumiałem. Pas do rowerów. Myślałem, że na tej wyspie nie, wie, nie, słysz, nie, nie słyszeli nigdy o pasach dla rowerów. A to jednak coś jest. Jest jakaś infrastruktura. Niezłe widoczki.
Prawie dojechałem, ale niestety mam dwie godziny, ze dwie godziny obsuwy, więc sądzę, że nie zrobię dzisiaj wszystkiego, co zaplanowałem. Ale coś tam może się uda. Ale to jest słabe. Klimatyzacja chyba w ogóle nie działa. Power, power wciskam, nic się nie dzieje. Tylko te dwa guziki tutaj są. Chyba wejdę jeszcze na krzesło. O kurwa, czy to krzesło się nie złamie? No to nic nie ma. Tylko te dwa guziki mogą być. Nie działa. Nie działa klima. Ściany to jakieś deski tylko. No, szpary widać. <laughs> Szpary są. E, tutaj jest bez zasłony. To znaczy jest zasłona, nie ma firanki. Więc elegancko mnie widać. No łóżko jest fajne, duże łóżko to jest, to jest plus. Chyba jedyny. Ech. Telewizji tak nie oglądam, ale to <laughs> wielkość czternaście cali chyba ma, mniej więcej. Ale najlepsza jest łazienka. Łazienka. Jest tylko prysznic oczywiście. <laughs> I tutaj taka szpara, taka, taka kratownica, przez którą widać korytarz z, z dostępem do innych pokoi. Taka, takie coś, tylko taka, drew, taka drewniana ściana odgradza łazienkę. Ale syf. I to jest jeden z najtańszych hoteli w okolicy. siedemdziesiąt euro za noc. Ponad trzysta złotych. Nic lepszego się nie dało znaleźć za taką cenę w okolicy. Lodówka. Ciekawe, czy w ogóle działa. Czy tylko dla ozdoby. Jakiś chłodek jest w niej. Jest na dwa. Jest, jest zimna woda, więc coś tam działa. Włożę piwo. No i chociaż mam złodziejkę. No dobra, zaraz powiem o moich planach. No, sprawdziłem też internet. Internet działa, no to chociaż tyle dobrego. Jeszcze może wyjdę, ale za daleko nie będę teraz wychodził, bo jestem w samych majtkach.
Tak, to jest na zewnątrz. To jest strasznie ciężki podjazd pod to. Rowerem to musiałem iść i się namęczyłem. O, nie, nie mogę po tym boso chodzić, jest za gorąco. W każdym bądź razie widok jest taki. Niestety wielkość mojego, mojej obsuwy się jeszcze z, bardziej zwiększyła, ponieważ nie mogłem tego, nie mogłem tego hotelu znaleźć w ogóle. Na Booking jest w miejscu, gdzie stoi inny hotel. Ech. No i jakoś za, na, za, za strzałkami trafiłem, bo tam takie drogowskazy na drodze są i strzałki, gdzie trzeba jechać do, do tego hotelu. Ech. Jeszcze okazało się, że zrobiłem niechcący rezerwację na jutro zamiast na dzisiaj i facet szukał tej mojej rezerwacji, potem zapytał mnie, czy mam ten, gdzie mam numer tej rezerwacji, czy jaki, jakikolwiek, jakiekolwiek potwierdzenie. Musiałem swojego laptopa uruchomić, bo na jego komputerze nie mogłem się zalogować. Ech, zanim się uruchomił ten laptop, zanim połączyłem się z siecią i, i sprawdziłem, że to, że, że ten facet nie mógł znaleźć rezerwacji, bo to jest na jutro, a nie na dziś. To już doszła do godzina szesnasta, a miałem tu być o trzynastej trzydzieści, więc dwie i pół godziny obsuwy. I chyba dzisiaj nie zrealizuję tego, co miałem zrobić. Przesunę to na jutro. A, i tę dętkę i tak to jednak musiałem ją wymienić. Powietrze schodziło szybko, nie dało się jechać normalnie. Wpadałem w poślizg, musiałem coś z tym zrobić, żeby się nie zabić. Więc też zleciało mi trochę czasu na to. No i nie mam zapasowej dętki, kupiłem tylko jedną w Carrefourze i teraz jestem w dupie. Jeżeli mi dętka pójdzie, to, to nie wiem, co zrobię. Może to są jakieś sklepy gdzieś, ale to jest jakaś dziura, to jest mała miejscowość. Nie wiem, czy to tu kupię dętkę. dętkę. Zobaczymy. Lodówa działa, słychać jak brzęczy. Pierwszy raz w tej wyprawie będę miał zimne piwo. Yeah!